Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka Q&A Zapytaj Stilgara. Poprzedni odcinek bardzo, bardzo fajnie się przyjął, 4000 wyświetleń i ponad 630 na czas aktualny łapek w górę i bardzo, bardzo mało w dół, tak więc serdecznie wam dziękuję, bo to strasznie motywuje. I następny odcinek będziemy robić, kiedy ten odcinek, który właśnie oglądacie, przekroczy 600 łapek w górę, bo dlaczego by nie? Tradycyjnie zaczynamy od pytania, które ma od was najwięcej łapek w górę, a ja oczywiście zachęcam was do zadawania pytań w komentarzach. Poprzednio było ich znowu ponad 330, tak więc ogromna ilość, więc no, jeśli w odcinku będzie około 10-15, no to jakieś tam szanse, że akurat to twoje pytanie będzie jest. Tak więc ja oczywiście zachęcam do zadawania pytań. Przed pytaniem dodajcie P w kwadratowym nawiasie, żebym sobie mógł tego o wiele szybciej i fajniej wyszukać. Ja tymczasem zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pytania, które od was zostało najwięcej łapek w górę. Jest to pytanie od widza, który nazywa się Flash i zadał następujące pytanie. Czy zrobisz kiedyś strzelankę z widzami? Odpowiedź będzie krótka. Odpowiedź będzie krótka. Jak najbardziej planuję, ale nic nie obiecuję. To nie jest tak, o hop, siup, robię i tyle i gotowe. Aktualnie może jeszcze nie, bo nie mam ani zarówno finansów, jak i pieniędzy, jak i wszystkiego. Możliwe, że będzie coś takiego za rok na wakacje, kiedy już sobie przerobię pierwszy rok studiów, ale to wszystko nie jest w żadnym stopniu pewne. Jak najbardziej planuję, chciałbym coś takiego robić, wiecie, Rojo robi PZR, czyli paintball z Rojem, a ja chciałbym robić jakiś airsoft z widzami, airsoft z Stilgarem i myślę, że to by naprawdę można było fajnie zrobić. Są plany, ale nic nie obiecuję. Tak po prostu mówię, że jak najbardziej o tym myślę, bo to by było naprawdę ciekawe. Następne pytanie od widza i Shiro Honda zapytał: robiłeś odcinek o najtańszych replikach, a może zrobisz o najtańszych boczniakach? Sprawa wygląda tak, że wątpię, abym robił odcinek o, jako tako oddzielny odcinek o najtańszych boczniakach, ponieważ takich najtańszych boczniaków zbyt dużo nie ma, ale wkrótce będzie odcinek o beretce, o innej trochę wersji beretki STTI, ponieważ tak jak mówiłem, moi patroni będą aktualnie brali udział w losowaniu, bo jako że mnie wsparli i przekroczyliśmy próg 200 zł, to będę teraz kupował replikę za tyle pieniędzy, ile w teorii bym dostał od Patronite'a. Kupuję jakąś replikę, robię jej recenzję, a następnie ta replika idzie na losowanie dla patronów. I tak się składa, że będzie tutaj lepsza wersja beretki i będzie to również jedna z tych najtańszych replik gazowych, jako ten najtańszy boczniak, ale zarazem taki, który jest naprawdę ok na sam początek naszej przygody, więc będzie recenzja po prostu boczniaka, który będzie jednym tak naprawdę z najlepszych wyborów, jeśli chodzi o najtańsze możliwe boczniaki. Więc osobny odcinek tylko i wyłącznie o boczniakach wątpię, ale recenzja takiego najtańszego, jednego z lepszych boczniaków na sam początek jak najbardziej będzie wkrótce. Następne pytanie od Kuby Maślańca. Z jakim przedmiotem w szkole miałeś największy problem? Są wakacje, dlaczego by nie pogadać o szkole? Przecież wszyscy lubią szkołę. Ze mną jest sprawa taka, że ja z żadnym przedmiotem nie miałem problemu, ponieważ z każdego, pomimo tego, że nie uczyłem się praktycznie nic, miałem ocenę jak najbardziej pozytywne, a najniższą ocenę, jaką miałem pod koniec trzeciej liceum, to trójka. I to jeszcze była z matematyki, miałem dziwną nauczycielkę.
Dziwno. No ale ogólnie mówiąc, nie miałem naprawdę, że nigdy w życiu problemu z nauką, zawsze miałem czerwone paski w gimnazjum i wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Ja się nie uczyłem, a to umiałem. Tak po prostu mi to przychodziło do głowy, że tak po prostu mi to przychodziło. I tyle. Tyle w temacie tak naprawdę. Następne pytanie od Matixa. Masz dziewczynę, łapkujcie, żeby widział. Nie mam. Następne pytanie od Miki Styza. Czemu nie było mojego pytania? Bo albo nie było zbyt ciekawe, albo jakimś cudem ominąłem, albo nie wiadomo co, albo były na tematy polityczne. O politykę mi nie zadawajcie pytań. To są pytania trudne, skomplikowane, o których trzeba naprawdę długo, długo mówić, żeby ktokolwiek mnie dobrze zrozumiał, żeby mnie tak no dobrze zrozumieć, a nie jakoś źle zrozumieć. Więc na takie pytania polityczne o uchodźcach, o PO, PiS, o wszystkim nie chcę gadać, ponieważ wydaje mi się, że to nie są do końca tematy na takie zwykłe moje Q&A zrobione, żebyście czegoś o mnie się więcej dowiedzieli. I nawet jeśli są to oczywiście jakieś tematy trochę ciekawe dla niektórych, to mimo wszystko są to tematy strasznie skomplikowane, na które odpowiadać nie będę. Tak więc jeśli twojego pytania nie ma w Q&A, to znaczy, że były jakieś lepsze, albo twoje ominąłem. Zadawajcie dalej pytania, a naprawdę jeśli tych odcinków będzie trochę, no to myślę, że większość osób na pewno, jeśli zada jakieś ciekawe pytania, jakieś głupie, będzie na pewno w odcinku. Następne pytanie od Sebastiana Worzały. Ile procent polskich airsoftowców ma markową replikę? Na to pytanie nie da się tak naprawdę do końca odpowiedzieć. Wszystko, według mnie przynajmniej, zależy od tego, w jakich społecznościach, w jakich kręgach. Może to ma sens, że w jakich kręgach się obracasz, ale w znaczeniu mi chodzi, Stilgar 2016, że czy jeździsz tylko i wyłącznie na zwykłe niedzielne strzelanki, takie zwykłe, które są co tydzień, tam zbieracie się po 2 złote i nic więcej, czy też jesteś osobą, która jeździ na jakieś milsimy, na jakieś większe strzelanki organizowane ogólnopolskie, na przykład Afganistan, misja Afganistan, na przykład Combat Alert. Wkrótce również coś będzie, bo widziałem z tego, że Gunfire jakieś reklamy robił, znowu jakieś dużej strzelanki, więc na pewno jest tutaj taka różnica, że na wszelkich tych większych ogólnopolskich strzelankach, myślę, według mnie przynajmniej, znajdziesz więcej osób, które mają jakieś o wiele lepsze sprzęty niż takie zwykłe niedzielne strzelanki, gdzie chodzą tak naprawdę większość osób po prostu dla zabawy, żeby jakoś miło spędzić czas. Więc nie da się procentowo powiedzieć. Na niedzielnych strzelankach takich markowych replik super ekstra szpejów jest po prostu według mnie mniej niż na jakichś ogólnopolskich milsimach. No już o milsimach to nie mówię, tam na pewno już większość to są markowe i tak dalej, i tak dalej, ulepszone super, nie wiadomo co, niż właśnie na takich większych ogólnopolskich strzelankach. Następne pytanie od twojej starej. Fajna nazwa. Jakie masz słuchawki i mysz? Pozdrawiam. No, jestem, aż mi bateria siadła. Jeśli chodzi o słuchawki, to są to Razer Chroma Krakeny, czyli te lepsze Krakeny. Według mnie bardzo fajne, kupiłem tak naprawdę w okazjonalnej cenie, są to, niby były to używane, ale wyglądają jak nówki sztuki, zapłaciłem prawie 2 razy mniej niż za nówki, więc jestem zadowolony, jak najbardziej. A jeśli chodzi o myszkę, to jest to jakiś Shark Force, nie wiadomo co. I nie wiem, fajnie mi się używa, kupiłem ją prawie za darmo, ponieważ Amazon rozdawał 10 euro chyba, czy tam 10 funtów za darmo, więc zapłaciłem tylko i wyłącznie za przesyłkę około 15-20 zł i mam taką to myszkę Shark Force, coś tam, coś tam.
Fajnie leży. Wiecie, ja tak naprawdę w ogóle nie potrzebuję sprzętu. Ja mam klawiaturę za 9,99, moją starą myszkę też miałem za 6,99, jak pamiętam. Więc ja po prostu jestem osobą, która nie potrzebuje takiego sprzętu super ekstra do grania, bo mi to jest po prostu niepotrzebne. Następne pytanie od Bartosza Kownackiego. Czy miałeś kiedyś na strzelance taką sytuację, że nie udało ci się nikogo ustrzelić? Jak tak, to zdenerwowałeś się czy płakałeś? Nie, ja aż tak bardzo emocjonalny, jeśli chodzi o to, nie jestem. Jeśli chodzi o strzelanki, to to wszystko podchodzę na luzie. Po prostu strzelam się dla zabawy, żeby było fajnie, jakoś miło spędzić czas, zarówno z fajnymi osobami, pogadać, posprawdzać, postrzelać i tak dalej, i tak dalej. Ale chyba, jeśli mi się pamięta, nigdy w życiu mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby przez cały czas strzelanki przynajmniej jednej osoby nie zdjąć. Nawet jeśli byłby to ktoś z mojej drużyny. Ale nie, naprawdę nigdy mi się tak w życiu nie zdarzyło, żebym jeszcze chyba nikogo nie zdjął. Więc nigdy tak nie miałem. A gdyby się tak stało, to nic by się nie stało, bo i tak bym sobie pobiegał, postrzelał, pograł, porobił jakieś taktyczne punkty, bo nie tylko o zabijanie chodzi, więc i tak bym się bawił na pewno dobrze. Następne pytanie od Borsuka na tropie. Czy kiedy zaczniesz studia? Będziesz kontynuował kanał, czy będzie przerwa? Będę jak najbardziej kontynuował kanał, nie planuję jakiejkolwiek przerwy, zamknięcia i tak dalej, bo to bardzo, bardzo źle wpłynie tak naprawdę na kanał i tak naprawdę gdybym zrobił przerwę przez 3,5 roku albo 5 lat, to tak naprawdę cały kanał musiałbym zaczynać od nowa, o ile jeszcze YouTube by istniał, więc to nie ma żadnego sensu. Jak najbardziej dalej planuję nagrywać, co najwyżej może być mniej ASG Maniaków z początku, bo potem dopiero pewnie z jakimś czasem znajdę jakieś tam grupki we Wrocławiu i tak dalej, i tak dalej, więc potem to się na pewno rozkręci, ale z początku może być tak, że naprawdę może być na przykład od września, znaczy no od października do wiosny na przykład może być przerwa w ASG Maniaka, bo i tak jest zima, więc i mniejszy sezon, i mniej ludzi, a potem jakby się ogarnęło miejscówki, innych ludzi, grupki i tak dalej, to by to znowu wróciło z pełnym kopytem, ale kanał jak najbardziej będzie, planuję również i inne serie takie na studia ciekawe, dla studentów i nie tylko, więc myślę, że będzie ciekawie, na pewno będzie też coś innego, coś nowego, ale na pewno nie planuję żadnej przerwy. Następne pytanie od Castera. Dlaczego usunąłeś mnie ze Steama? Moi drodzy widzowie, na Steamie ja usunąłem dosłownie wszystkich, ponieważ miałem pełną listę. Została tam garstka kilkunastu osób, tylko i wyłącznie, ponieważ w sierpniu, czyli teraz jak jest, planowałem granie z widzami i właśnie te granie z widzami chciałbym robić. I po prostu będę dodawał tylko i wyłącznie te osoby, z którymi będę grał z widzami, a potem jak sobie pogramy, to je usunę raczej. Zobaczymy, jak będzie z miejscem oczywiście, co nie mam nadziei, że mnie rozumiecie. Więc aktualnie mój Steam jest pusty, ja zresztą na Steama ostatnio nie wiem kiedy byłem, bardzo rzadko tam chodzę, zresztą w ogóle teraz nie gram praktycznie. Więc wkrótce będzie granie z widzami i tam wtedy będę dodawał wszystkich, z którymi będę grał, żeby nie mieć takiego spamu wszystkich losowych osób. No i moi drodzy widzowie, ostatnie pytanie na dziś od Gara... No i moi drodzy widzowie, ostatnie pytanie na dziś.
No i moi drodzy widzowie, ostatnie pytanie na dziś od Garanila Złotoustego. Czy zrobisz unboxing jakiejś egzotycznej racji żywnościowej? Powiedzmy jakiejkolwiek armii z Afryki bądź Ameryki Południowej. Leci do mnie jedna racja, ona już będzie jeszcze leciała z 2 tygodnie, a leci już miesiąc. Ona też jest, jakby nie patrząc, egzotyczna, musiałem to ściągać z połowy świata, no, z końca świata. Ale z Afryki, czy miałbym <laughs> rację? Jeśli mam być szczery, to ja nie wiem, czy to mają racje żywnościowe. I nie mówię tego w żadnym czarnym humorze czy coś, tylko mówię na poważnie, że wątpię, aby był jakikolwiek dostęp do racji żywnościowych z Afryki, co najwyżej na przykład z RPA albo jakichkolwiek krajów północnych, jakichś bardziej cywilizowanych, to by było możliwe, ale aktualnie wątpię, żeby coś takiego się udało zdobyć. Na razie mam jeszcze jedną rację pod łóżkiem, druga do mnie leci, tylko te racje są rzadziej. Te racje są jakoś co 2-3 tygodnie, ja to specjalnie robię, żeby tego nie było co tydzień, bo po prostu muszę czekać na te paczki miesiąc, więc wiecie, jakbym robił odcinki co tydzień, to potem by było znowu miesiąc przerwy i znowu odcinek i miesiąc przerwy i tak dalej. A teraz jest systematycznie na przykład co 3 tygodnie, bo tyle idą paczki, więc takich super ekstra egzotycznych z Afryki nie wiem. Jeśli się znajdzie, jak najbardziej tak, ja jestem jak najbardziej na okej. Więc jeśli się znajdzie jakieś super ekstra egzotyczne racje, które są w mogę je zafundować w moim portfelu, czyli jest powiedzmy, nie wiem, do 100, maksymalnie 150 zł z przesyłką, nie więcej, to jak najbardziej byłbym za takim czymś, żeby takie racje zdobyć, bo to jest ciekawostka, która na pewno miałaby swoje wyświetlenia i ja też bym na tym jakieś grosze sobie odrobił z zapłaty, więc jeśli miałbym możliwość jakiejś super ekstra egzotycznej racji z Afryki, Ameryki Południowej, czy nie wiadomo z jakiej Azji, no to jak najbardziej byłbym na tak. Moi drodzy widzowie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że on się wam jak najbardziej podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Następny odcinek będę robił, kiedy ten odcinek zbije 600 łapek w górę, czyli to wam zajmie jeden dzień pewnie. No ale spoko. Dzięki bardzo za oglądanie, dzięki za miliony pytań. Zadawajcie dalej pytania w komentarzach. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.